Fenomenalna i niespotykana na skalę europejską powieść Władysława Stanisława Reymonta powstaje pomiędzy tysiąc dziewięćset szóstym a tysiąc dziewięćset dziewiątym rokiem. Niewielu z Was wie, że pierwsza wersja tej monumentalnej powieści, jaką są Chłopi, została zniszczona całkowicie przez pisarza i tak naprawdę to, co dzisiaj czytacie, a czytacie przynajmniej jeden tom, jest zupełnie nową wersją tego pierwotnego pomysłu. Akcja Chłopów dzieje się w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku i obejmuje kilka wątków. Jednym z nich jest oczywiście życie Macieja Boryny, a także jego relacje z rodziną, synem Antkiem, trzecią żoną Jagusią, synową Hanką. Wątkiem ważnym również w Chłopach są relacje dworu ze wsią, czy też los ludzi biednych we wsi Lipce Reymontowskie. Ciekawostką może być fakt, że niemal czterdzieści procent tej powieści napisane jest gwarą. Nie jest to jednak żadna gwara specyficznego rejonu Polski, tylko mieszanina różnych gwar, które wykorzystał w swojej powieści Reymont. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku Reymont za swoją powieść otrzymał zasłużoną Nagrodę Nobla. Jako ciekawostkę również podam fakt, że jego konkurentem do Nobla, jeżeli chodzi o nominację, miał być Stefan Żeromski. Niemniej, proszę Państwa, Chłopi to dzisiaj powieść młodopolska uważana za epopeję chłopską i jest ku temu kilka powodów. Dzięki uprzejmości Muzeum Wsi Lubelskiej mam szansę nagrać Wam odcinek o tej wspaniałej powieści we wnętrzu Zagrody z Żukowa. Przyjrzyjcie się, bo z pewnością bo spodoba się Wam tak bardzo jak mi i będziecie chcieli kiedyś, będąc w okolicy, zwiedzić takie właśnie wspaniałe wnętrza chat w skansenie. A ja przejdę do rzeczy. Tak jak powiedziałam, akcja Chłopów dzieje się w latach osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku. W szkole z reguły czytacie pierwszy tom, a jego zasadniczą osią są relacje Macieja Boryny, pięćdziesięcioośmioletniego gospodarza ze wsi Lipce, jednego z najbogatszych i bardzo autorytarnie zarządzającego swoją rodziną. Do tego stopnia, że kiedy pięćdziesięcioośmioletni mężczyzna mający ze sobą już dwa małżeństwa, no i oczywiście owdowiały, postanawia poślubić dziewiętnastoletnią Jagnę Paczesiówną, najpiękniejszą i najbardziej pożądaną we wsi dziewczynę. Oczywiście nie ma żadnej świadomości, że Jagna ma romans z jego żonatym, co by nie było, synem Antkiem. Na tle e, pewnego rodzaju zazdrości emocjonalnej, ale także e, kwestii związanej z przepisaniem na Jagusie ziemi po matce, wywiązuje się bardzo trudny konflikt rodzinny pomiędzy e, synem Boryny, Antkiem, a nim samym.
Słynna scena w powieści, scena bardzo naturalistyczna, w której wyzywają się, a na koniec ostatecznie biją, kończy się oczywiście wygnaniem Antka i jego żony Hanki i ich dzieci ze wspólnej chaty Macieja Boryny i skazaniem ich na pewnego rodzaju o wiele niższy standard życiowy. Późniejsze losy oczywiście Hanki i Antka powolutku wracają do normy, oczywiście nie są pozbawione różnego rodzaju perturbacji, ale Hanka, a co za tym idzie moja ulubiona postać literacka, z pewnej zastraszonej, lękliwej i bardzo, można powiedzieć, przewrażliwionej kobiety staje się silna, walczy jak lwica o swoje dzieci, o przyszłość swojej rodziny, a że jest bardzo pracowita, osiąga swój wymarzony sukces. Ale ja nie o Hance, proszę Państwa, bo ja chcę Wam wytłumaczyć, dlaczego Chłopi to taka wspaniała epopeja chłopska. Zastanówmy się, jakie cechy musi mieć epopeja, żebyśmy ją mogli za taką właściwie uznać, bo przecież Wy wiecie, czym jest epos, kiedy omawiacie eposy homeryckie. Potraficie wskazać cechy epopei w Panu Tadeuszu, ale w Chłopach? Pamiętajmy, że w epopei z reguły sytuacja przedstawiona dzieje się w jakimś momencie przełomowym dla danej społeczności i faktycznie w Chłopach tak jest. To jest końcówka dziewiętnastego wieku, są konflikty wsi z dworem, zmienia się w ogóle oblicze polskiego społeczeństwa, bo przecież Państwo muszą sobie zdawać sprawę z wydarzeń historycznych, z tego, że chłopi mieli bardzo trudną sytuację, ponieważ ziemia była im zabierana przez zaborców. Także jest to moment bardzo istotny dla danej społeczności. Ponadto, proszę Państwa, wybitny bohater zbiorowy, którym są mieszkańcy wsi Lipce i poszczególne rodziny, na przykład Borynowie, Bylice, Sochy, Kłębowie. Pokazuje nam również panoramę wsi polskiej, jak w soczewce te najważniejsze problemy społeczne, które wówczas miały miejsce, które wydają się uniwersalne. Miłość, zdrada, pożądanie, stan posiadania, to jak klasyfikujemy ludzi, bo przecież Państwo wiedzą, że we wsi Lipce liczy się ten, kto ma najwięcej ziemi. Na przykład właśnie Boryna czy Młynarz. Dalej yy, liczą się gospodarze nieco mniej zamożni, na przykład Kłębowie, ale są też i prawdziwi biedacy, a także parobkowie, czyli ci y, mieszkańcy wsi, którzy nie posiadają własnej ziemi. Oni są traktowani najgorzej. Przykładem jest Kuba Socha, który pracuje dla Boryny. Nie wolno mu nawet usiąść razem z gospodarzami w kościele przy tej samej ławce, bo przecież ta pierwsza ławka tuż przy ołtarzu przeznaczona jest dla najzamożniejszych i najznamienitszych mieszkańców tej wsi. We wsi Lipce panują dwa porządki. E, mieszkańcy żyją według kalendarza świąt liturgicznych, e, a więc Poszczególne święta wyznaczają rytm ich prac oraz rytm ich życia. No i oczywiście według kalendarza natury, przez to stają się bardziej tacy naturalistyczni. Bo, proszę Państwa, no, praca na ziemi oczywiście jest związana z przeobrażeniami pór roku. Może Państwa dziwić, że wesele Boryny odbywa się pod koniec listopada, ale to jest naturalne. Na wiosnę i w lecie jest mnóstwo prac polowych. Chłopi nie mieli wtedy czasu na wesele, tak jak my, kiedy wybieramy sobie najcieplejszy i najbardziej kolorowy okres w roku. Prace polowe, ziemia to sakrum. Ziemia jest matką. Ziemia i jej posiadanie jest najważniejsze. Z tego powodu nawet tracą więzi rodzinne. Przypominam, Boryna wyrzucił własnego syna z domu, a przecież pokłócili się o ziemię. Antek bowiem uważał, że jest już w stosownym wieku, żeby otrzymać własny spłachetek tej roli do uprawy, co uczyniłoby go automatycznie bardziej poważanym gospodarzem we wsi. Tak jak powiedziałam, ziemia jest ważniejsza. Najważniejsza. Jedyną bohaterką tej powieści, która nie zwraca zupełnie uwagi na posiadanie ziemi, jest Jagna Paczysiówna. Za to oczywiście wyręcza ją w tym matka stara Dominikowa, która pertraktuje w jej imieniu z Boryną w sposób bardzo stanowczy. Losy Jagny, zresztą pewnie, mimo że czytacie tylko pierwszy tom, to jesteście świadomi, że losy Jagny kończą się tragicznie. Młodopolska femme fatale, uzdolniona artystycznie, kompletnie niezainteresowana tym, co dla mieszkańców wsi Lipce jest najważniejsze w życiu, no niestety zostaje z tej wsi wygnana w sposób bardzo traumatyczny. Boryna umiera. Antek zyskuje, że tak powiem, podobną pozycję do pozycji swojego ojca i teoretycznie można powiedzieć, wszystko wraca do normy. Jagna jest też przykładem osoby, która nie chce podporządkować się wspólnocie. Dlatego zostaje wyrzucona poza jej nawias. We wsi Lipce nie ma miejsca dla odszczepieńców. No i oczywiście kolejny problem, który e, rozgrywał się we wnętrzu takich wspaniałych chat. Wycug, proszę Państwa. Coś, co przeraża ludzi starszych, kiedy nie są już zdolni do pracy, a rodziny nie są w stanie ich utrzymać, muszą iść na wycug, czyli albo dostawać jakąś pracę, albo zwyczajnie żebrać. To dlatego Boryna żeni się z młodziutką Jagną. Nie chce iść na wycug do swojego syna, bo doskonale wie, jaki los może go spotkać. Los starego Bylicy, ojca Hanki, jest tego najlepszym przykładem. Schorowany, biedny i głodny starzec nie ma czego szukać u swojej córki Weronki. Ma ona bowiem własne dzieci do wyżywienia, a staruszek umiera jako żebrak.
Proszę Państwa, Chłopi to powieść młodopolska i rzeczywiście znajdziecie w niej te wszystkie kierunki artystyczne, które w tym okresie się realizowały. Realizm i naturalizm, na przykład naturalizm w opisie śmierci Kuby Sochy pod koniec pierwszego tomu, kiedy to biedak odcina sobie nogę i umiera z wykrwawienia, a także w opisie relacji erotycznych Jagny i Antka. Realizm w opisie strojów, w opisie różnego rodzaju, szczegółowym zresztą opisie różnego rodzaju we wsi obrzędów, obyczajów. Zresztą przypominam, że Chłopi Reymonta to skarbnica wiedzy o tych obyczajach i życiu na wsi. Symbolizm, impresjonizm na przykład w opisach przyrody. Na samym początku możecie już znaleźć cudowny, impresjonistyczny, pełen barw opis pól. Czy też ekspresjonizm, na przykład w czasie takiej nieszczęsnej awantury Antka ze swoim ojcem. Chłopi to powieść, w której również dokonana jest mitologizacja. Co to jest mitologizacja? To jest takie przedstawienie bohaterów i wydarzeń, że noszą oni cechy mitu, a więc opowieści niemal fantastycznej. I faktycznie wiele jest takich momentów w tej powieści, które nadają życiu chłopskiemu cechy mitu. Na przykład śmierć Boryny. Boryna umiera w symboliczny sposób, wychodząc na pole i siejąc. Wydaje mu się pod koniec już w agonii, że Bóg sam otwiera niebo i przyjmuje gospodarza do siebie. Ta symboliczna śmierć oczywiście nawiązuje do biblijnego siewcy. Dlaczego Reymont mitologizował życie chłopów? Po co się nadaje cechy mitu różnego rodzaju utworom? No to jest, proszę Państwa, zresztą odpowiedź znacznie bardziej prosta niż myślicie. Jeżeli chcecie zuniwersalizować przedstawione w danym dziele problemy, bardzo często poddajecie je mitologizacji. A przecież, tak jak już wspominałam na początku, problemy poruszone w powieści Reymonta są całkiem uniwersalne. Zresztą uniwersalizm tej powieści podkreśla fakt, że wieś Lipce jest taką soczewką. Niewiele wiemy o tym, co na zewnątrz, co w okolicznych wsiach. Dowiadujemy się tylko z dalszych tomów mniej więcej, co się dzieje na pobliskim dworze. Może właśnie dlatego, że Lipce wydają się być takim centrum wszechświata, skupiają w sobie te najważniejsze kłopoty, problemy, wiarę, wartości. I przez to również wpływają na epopeiczność powieści Reymonta.